Kilka dni temu Beata Kozidrak świętowała swoje 65. urodziny, co przyciągnęło uwagę jej licznych fanów. Nic dziwnego, że jej profil w mediach społecznościowych został zalany życzeniami oraz miłymi komentarzami. Wśród osób, które postanowiły złożyć artystce życzenia, znalazła się również Justyna Steczkowska, koleżanka z branży muzycznej, która z pewnością docenia zarówno talent, jak i osobowość Kozidrak. Ostatnie miesiące były dla Beaty Kozidrak dość trudne. Już pod koniec zeszłego roku artystka ogłosiła, że zmaga się z poważną chorobą, co zmusiło ją do zawieszenia swoich koncertów oraz publicznych występów. Wszystko to miało miejsce pod koniec grudnia, a jej fani odczuli to w szczególności, wiadomość ta wywołała falę współczucia oraz wsparcia. W lutym artystka podzieliła się z fanami nagraniem, w którym informowała o swoim procesie leczenia. Od tego czasu Beata czuje się znacznie lepiej, co niewątpliwie przynosi radość jej słuchaczom. Już teraz miała okazję zapowiedzieć powrót na scenę, co z pewnością wypełni serca wielu jej zwolenników nadzieją. 65 lat, które Beata Kozidrak dziś obchodzi, to czas wypełniony nie tylko muzyką, ale także niewspomnieniami i emocjami. Niezależnie od upływającego czasu, artystka cieszy się niesłabnącą popularnością. Jej fani z radością oczekują na moment, w którym ponownie zaprezentuje swoje wyjątkowe umiejętności wokalne na żywo. Warto przypomnieć, że Beata Kozidrak nie tylko jest utalentowaną piosenkarką, ale również inspiracją dla innych artystów. Wspierając się nawzajem w trudnych chwilach, tworzą zjednoczoną społeczność, w której nie brakuje słów otuchy i motywacji. Z radością przyjmowane przez artystkę życzenia są dowodem na to, że jej talent oraz osobowość zyskały rzeszę oddanych fanów. Czasem słowa potrafią wnieść więcej niż najbardziej wymyślne gesty, co potwierdzają liczne komentarze zamieszczane pod jej postem. Justyna Steczkowska również podzieliła się ciepłymi życzeniami, potwierdzając silną więź między koleżankami z branży. Ich wspólna pasja do muzyki oraz artystyczny zapał sprawiają, że wzajemnie się inspirują i wspierają. Niedawno Beata Kozidrak ogłosiła swoje powroty na scenę, planując koncerty, które odbędą się w sierpniu oraz listopadzie tego roku. To z pewnością ważne dla niej i jej fanów wydarzenia, podczas których artystka znów oczaruje publiczność swoim niezapomnianym głosem. Pierwszy koncert zaplanowany jest na 24 sierpnia w Pszczynie. Beata wystąpi ze swoim zespołem, a jej występy wzbudzają radość w sercach fanów, którzy od dawna czekają na powrót swojego idola na scenę. W listopadzie zaplanowano natomiast jeden wyjątkowy koncert, House of Beata, który z pewnością wzbudzi jeszcze większe emocje. Wszystko to pokazuje, że mimo przeciwności losu Beata Kozidrak nie tylko wraca do zdrowia, ale też do muzyki, kontynuując swoją niesamowitą drogę artystyczną, która trwa już od wielu lat. Jest to dowód na to, że prawdziwa pasja oraz wsparcie fanów potrafią przetrwać każdą burzę.